Nie chciałam szkoły na papierze i nie chcę takiej szkoły. Chcę prawdziwej szkoły z żywymi ludźmi, która odpowiada na ich potrzeby. Pierwsza rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to to, że chciałabym zbudować taką społeczność naszą szkolną. I wśród nauczycieli przede wszystkim i wśród uczniów. Nauczyciele to są dwie różne historie. To nauczyciele byłej szkoły podstawowej numer 3 i byłego gimnazjum. Teraz jesteśmy razem nauczycielami szkoły numer 3 i tak naprawdę chyba ten rok będzie takim pierwszym, że będziemy mieli taką jedną tożsamość, że jesteśmy jedną szkołą, a nie dwoma żywymi organizmami, które jakoś musiały ze sobą żyć. Chciałabym przede wszystkim zbudować morale tej kadry, właśnie takie poczucie tego, że jesteśmy razem, po prostu zbudować zespół. Podobnie z dzieciakami. Chciałabym też, żebyśmy pracowali w takiej atmosferze przede wszystkim wzajemnego szacunku i wsparcia. Żeby dzieciaki wiedziały, że mogą na nas liczyć, ale my też, żebyśmy wiedzieli, że możemy liczyć na dzieci. Chciałabym też bardzo, bardzo zaangażować rodziców, tak jak powiedziałam na rozpoczęciu, żeby czuli się, że są bardzo ważną częścią tej naszej społeczności, ważnym elementem, żeby nas wspierali, pomagali i brali czynny udział w życiu szkoły. Potrzeby są takie przyziemne, materialne. Chodzi o to, żeby wyremontować oba budynki, żeby stworzyć takie bezpieczne, przyjemne warunki do nauki, żeby dzieciaki z chęcią przychodziły do szkoły, gdzie wszystko jest, tak? To są takie rzeczy, o których rodzice czy uczniowie nie mają pojęcia. To są rzeczy związane na przykład z kuchnią, ze świetlicą, ze stołówką. I to chcielibyśmy zrobić w pierwszej kolejności, zbudować taką bazę, żeby pracowało nam się przyjemniej. O Boże, ja to mam takie życzenie. Chciałabym, żeby to była szkoła po prostu z takich naszych marzeń, że jak wchodzimy, to wita nas po prostu przyjazne otoczenie, że dzieciaki uczą się w super wyposażonych klasach, wypoczywają w świetnej świetlicy, relaksują się w pokoju jakiegoś tam relaksu. No i że wszyscy żyjemy w zgodzie, <laughs> trochę tak bajkowo, ale że się wspieramy i że jesteśmy po prostu jedną wielką rodziną, że nauczycielom nie chce się iść do domu po pracy, a dzieciakom po szkole. To takie moje marzenie.
Chyba to, że ja tą szkołę ciągle widzę inaczej. Ja przede wszystkim widzę w uczniu człowieka drugiego. To nie jest dla mnie ktoś, kto jest gorszy ode mnie, jest mniej ważny. To jest mój partner. Tylko on ma trochę mniej lat niż ja. I tak traktowałam dzieciaki, przynajmniej jak byłam nauczycielem. I chciałam po prostu, żeby ta szkoła też taka była. Żeby tu wszyscy czuli się, że są wartościowymi ludźmi, nieważne ile mają lat, nieważne jak wyglądają, nieważne jakie mają problemy, jakie mają kompleksy, ale że po prostu jesteśmy tacy sami. Każdy z nas ma takie same pragnienia. Wszyscy chcemy być szczęśliwi, zdrowi. I po prostu chciałam, żeby ta szkoła była inna, żeby właśnie atmosfera pracy była inna, żeby dzieciaki czuły wsparcie, żeby nie czuły się, że nie mają nic do powiedzenia. Pewnie jestem dorosła, mądrzejsza, bardziej doświadczona, ale jestem takim samym człowiekiem jak ty. Więc po prostu chciałam, żeby atmosfera w tej szkole i zajęcia, jakie się odbywają, były inne. Żeby było więcej zajęć, które są nastawione na dziecko, na jego prawdziwe potrzeby. Po prostu jest tego bardzo, bardzo dużo. Jest dużo takich aspektów, o których ani na studiach, ani jako nauczyciel nie miałam takiego pojęcia. Są to rzeczy związane z takim codziennym funkcjonowaniem szkoły. Nie tylko z tym aspektem dydaktycznym, wychowawczym, który jest mi najbliższy, ale z takim przyziemnym, tak? Z zakupami środków czystości, z zakupami do kuchni. Oczywiście są osoby, które to robią, tak? Ale ja muszę mieć też nad tym pieczę, muszę się też na tym znać. I teraz powoli, powoli wdrażam się w to. Rzeczy jest bardzo mnóstwo i to jest tak właśnie taki szok dla mnie, że muszę się z tym zetknąć ze wszystkim w tak krótkim czasie. Ale daję sobie taki czas na to, żeby się wdrożyć. Staram się nie stresować aż tak mocno, bo myślę, że wszystko jest dla ludzi i że powoli, powoli to wszystko ogarnę. Ja osobiście nie mam z tym problemu. Z każdym z nauczycieli żyłam na takiej dobrej stopie koleżeńskiej. Może nie ze wszystkimi byłam zaprzyjaźniona, ale przede wszystkim każdego darzyłam szacunkiem. Jestem osobą otwartą, szczerą i myślę, że jeżeli moje koleżanki i koledzy będą widzieli i będą wiedzieli, że mamy ten sam cel i dążymy do tego samego, chcemy tego samego, to to, że ja powiem o czymś, podzielę się moim pomysłem albo poproszę kogoś o zrobienie jakiejś rzeczy, to nie będzie chyba dla nich problemem. Ja tego problemu nie mam. To może im warto byłoby <laughs> zadać to pytanie, jak oni się z tym czują, że teraz Kaśka, koleżanka ma coś do powiedzenia. Nie lubię takiego zadęcia. Jestem zwykłym, prostym człowiekiem i myślę, że w ten sposób z życzliwością można zrobić wszystko i z każdym się porozumieć i dogadać.
Życzę im tego, żeby byli otwarci, żeby chcieli poznawać, chcieli się rozwijać, żeby dali sobie na to szansę, żeby pozwolili sobie na marzenia, żeby wiedzieli, że wszystko można osiągnąć, jeżeli się naprawdę tego chce, żeby wiedzieli, że ja jestem jak najbardziej tutaj po to, żeby im pomagać, wspierać, że będę dbać o ich interesy i że będę robić wszystko, aby czuli się tutaj dobrze. A sobie życzę przede wszystkim cierpliwości i wytrwałości i wiary w tego, <laughs> że mi się uda.